Doskonale. No to lecimy. Na naszym ekranie na czerwono Kratoslezerg i jego kolega z drużyny tMac. tMac oraz Kratoslezerg. Takie mają ksywki, a my sobie tutaj chwileczkę chcę zobaczyć jedną rzecz. O, ja no w sumie jest git. Dobra, w górnym lewym rogu oczywiście Polak, Spirit, Piotr Walukiewicz i jego sojusznik MaxPax, potężny Protoss i potężny Terran. Na pewno faworyci w tym spotkaniu. Polak z Duńczykiem. No i cóż, no nasi są w kolorach, w barwach zimnych, natomiast oponenci w barwach gorących, czerwony i pomarańczowy. Dobrze, dobrze, dobrze. Z kolei zniżka na kartę AMD, z kolei Maciok. No, ale tam jest trochę tych narzędzi takich od Nvidia, od RTX-a tam pod kątem streamów, nie? Jest tak zwana Nvidia Broadcast i to się nawet przydaje na niektórych imprezach, czyli wycisza ci tło i to naprawdę zadziwiająco dobrze działa. Na przykład jak ktoś by robił streama, gdzie robi jakieś prace, no takie, nie wiem, wiertarka jakaś, jakieś tam inne zaklęcie, takie głośne, hałasujące, to jak sobie to odpalisz i mówisz, to fajnie wycina to tło, nie? Więc może być głośno i tak będzie w zasadzie tylko ciebie słychać, nie? Nie będzie tak piłować. Może, nie wiem, czy AMD ma coś podobnego. Albo na przykład jak komentujesz w tym samym pokoju z Francuzami, z Niemcami i w ogóle jest dużo, dużo tych, to na przykład możesz właśnie w ten sposób wyciszyć ich, a twój głos dalej słychać, nie? Naprawdę piękna sprawa. O, AMD też to ma? No to ładnie widzę, że się tam podciągnęli. Ale wiem, że to pierwsze chyba właśnie w tych Nvidiowych rozwiązaniach, że zrobili takie podstreamy udogodnienia. Jeszcze te patenty Nvidia NVENC, chyba się to zwie, że mieli ten chip osobny na karcie graficznej, który przejmował obciążenie kodowania transmisji, nie? Bo to tam sporo mocy obliczeniowej kosztowało i można było dzięki temu w miarę fajnie, znaczy mieć bardzo dobrą jakość, czy tam najlepszą możliwą na Twitchu na przykład, przy praktycznie małym spadku w FPS-ach w grze. Nie wiem, czy też AMD to robiło, nie śledzę jakoś mocno teraz AMD. Znaczy w ogóle mało śledzę, ale <laughs> jak wychodzi coś nowego, to tam czasami człowiek spojrzy, poczyta.
AMD też to ma, ale ponoć AMD coś ma narąbane, a nie wiem, czy to poprawili. Aha. Nie wiadomo, czy to tak aby na pewno dobrze działa tam. Ale fajne patenty robią, nie? Czasami się też widzi te nietypowo wycięte kamerki, no bo czasami jest tak, że technologia wchodzi i jeszcze jest niedopracowana, nie? Więc trochę tak jak z ray tracingiem, który wyszedł już kawał czasu temu, chociaż wtedy tak niewiele tych FPS-ów te karty robiły i teraz z każdą kolejną generacją, no jednak trochę bardziej znośne są te FPS-y. Jak się ray tracing odpali na tych nowszych, mocniejszych. A jak to wychodziło, to tam, ja wiem, 30-40 FPS-ów też taki maks chyba był w tych tytułach nowszych. Na tych najpotężniejszych kartach. Tak ta ewolucja powolutku przebiega. No dobra, my tu gadu gadu, a Spirit widzę, że dodał trochę helionów. Trochę go naparza. Ciśnie płomieniem. <laughs> Chcę wykorzystać przewagę zasięgową. Widzę, że nasi zawodnicy, no MaxPaxa trochę liczę jako naszego, no bo jednak z Polakiem występuje. Jakby co. Ale no bezproblemowo już zdobyli przewagę. To jest najważniejsze. O, Intel z kolei, tak? Podobno jakieś ma dobre patenty z ray tracingiem. Dobrze, dobrze, dobrze. Więcej konkurencji. Lecimy, lecimy. Kratoslezerg pędzi. Ładnie Revelation zagrane na karakany. Coś może jeszcze zamrożą, a może i nawet nie będzie trzeba. Ale jest przewaga dramatyczna. Sumujcie sobie zaopatrzenie Polaka i Duńczyka. To jest powiedzmy ze 160, a rywale mają niecałe 100. Gdzieś tam nawet niecałe 90. <laughs> Więc po prostu czyste makro, czysta gospodarka. A i tak sobie wiecie, tu zapunktują, tam zapunktują. Rywale nawet nie byli w stanie nigdy trzeciej bazy postawić, a przecież są zergami.
I to jest taka często trochę podstawa, no chyba żeby we dwóch na przykład dwubazowe mutaliski zagrali. No niespodziewana miazgunia, niecałe 7 minut, dobrze. No to go, go. Na naszym ekranie na czerwono Kratoslezerg oraz tMac na te gorące barwy się zdecydowali. Spirit z MaxPaxem cały czas taki zimniejszy. Na razie punkt wędruje na konto zimnych, a ciepli muszą wygrać dwie mapy z rzędu, na co umówmy się, szanse mają malutkie. Może jakieś szybkie zagranie. Ej, oni przecież grali jako dwaj zergowie, jak mnie pamięć nie myli. A teraz chyba zmiana. Chyba tak. Tak, też jestem pozytywnie zaskoczony, że zrobili odpowiednie kolory. Bo to nie jest takie normalne. <laughs> Wczoraj ktoś policzył, ile razy w trakcie prezentacji zostanie powiedziane AI. AMD ponad 150 razy, Nvidia 200 razy w trakcie swojego wystąpienia. No wiadomo, panie, taka sztuczna ta inteligencja. No, chyba króciutko będzie. Widzimy, że Polak zrobił otwarcie z trzech raksów, czyli 3 Rax Reaper, natomiast MaxPax celuje prawdopodobnie w no taki Warp Gate, triple Warp Gate atak. Można też Four Gate'a oczywiście zrobić, ale Warp Gate'y wydaje mi się, że są lepszym pomysłem, bo zawsze można zaekspować. I jakby co, jakby nie weszło. Ale myślę, że tutaj wejdzie wszystko. Wykonanie mają przecież znakomite, jest mikro, jest makro. Ale to powinna być bardzo szybka mapa i miazga. Lecz myślałem, że takie gry to trochę szkoda dla przegrywających, ale z drugiej strony fajnie tak sobie zagrać przeciwko profesjonalistom. A no tak, zdecydowanie, no. Niektórym to też fan sprawia, że zagrają sobie na jakichś progamerów i zobaczą przy okazji, jak dobrze można zagrać. Ile detali jest często u rywali lepiej zrobionych, nie? Dla mnie to zawsze był trochę fan, jak mogłem zagrać z kimś, jakimś progamerem, albo kogo uważałem za mega dobrego zawodnika. Jeszcze sam tak, no trochę człowiek cisnął, ale wiadomo. Trzeba trochę pocisnąć tych dobrych graczy, żeby samemu ta pewność siebie urosła.
Ale szybko. Szybko jest budowana przewaga. Kratoslezerg to nie wiem, czy w ogóle cokolwiek będzie mieć do powiedzenia w ramach defensywy. Terran też nie za wiele, bo ma tutaj 4 mariny na krzyż, już 3, już 2. Heliony też szybko pękają. Podniósł <laughs> barykadę tMac. No i to tyle, nie? To jest niecała czwarta minuta nawet i już po zabawie. Już miazguniam. GG. Miazguniam. Parę zergów nic tutaj, zerglingów nic tutaj nie zmieni. Myślę, że zerg dalej twardo siedzi w grze. Terran już wyszedł. No i GG. No i bardzo szybkie zwycięstwo duetu Spirita i MaxPaxa. Mięciutko. Pierwsze rundy dla nich to powinno być coś w miarę prostego jednak.